Witam. Witam wszystkich wędkarzy. Chciałem dzisiaj zaprezentować taką rzecz. Jest to mój wynalazek, obrotówka automatyczna ze skrzydełkiem miedzianym, bo dzisiaj przyszedłem łowić, pogoda jest tak średnio pochmurna, pół słońca, pół chmurek, ale bynajmniej nie o łowienie mi dzisiaj chodzi, tylko chciałem zaprezentować dodatek do tej obrotówki. Jest to taka płytka. Ja ją zamocowałem na agrafce, do tego dowiązałem tutaj żyłeczkę. Ją można zdjąć, można ją stosować lub nie. Można bezpośrednio żyłkę do krętlika dowiązać i łowić bez tej płytki. Ale tu o co chodzi? Już wyjaśniam. Ta płytka z tworzywa bezbarwnego wynosi przynętę przy ściąganiu na samą powierzchnię wody. Ja to zaraz pokażę. Wynosi przynętę na same lustro wody. Także skrzydełko doskonale pracuje, nie bulgocze, tak jak przy tamtych tradycyjnych wirówkach, albo przestanie pracować, rotować. To skrzydełko doskonale pracuje po lustrze wody i nie musimy unosić kija, męczyć się, jak ryby żerują przy powierzchni wody, klenie, jazie. Tylko sobie ściągamy powolutku przynętę, tak jak się łowi klenie, wolno, cieniutką żyłeczką i ta płytka wynosi tą przynętę po lustrze wody. Cały czas po prostu ściąga się przynętę po lustrze wody. Jest to taki dodatek, który polecam sobie zrobić i zastosować, jeżeli ktoś ma takie zdolności, potrafi majsterkować, to sobie zrobi powiedzmy jakąś lekką wiróweczkę, ale taką wiróweczkę z turbinką. Tego nie jest w stanie zrobić. To są tak rzeczy wypracowane i czułe, że tutaj podrobienie tego jest niemożliwe.
Po prostu, ale zrobi sobie jakąś przynętę, przed przynętą zakrętlikiem założy sobie na żyłkę bezpośrednio taką płytkę o kształcie łezki, opływowym hydrodynamicznym kształcie i spróbuje sobie, jak na to się łowi. Pójdzie na zatoczkę kleniową i sobie będzie rzucał i sprawdzał, jak reagują na to rybki, co na to można złapać. Bardzo polecam. A teraz pokażę, jak to pływa. Ta płytka bezpośrednio na żyłce, jak jest zamocowana, czyli jest bez tej tutaj drucianej agraweczki, której ja mam przewleczoną przez oś tej płytki, drga po prostu w płaszczyźnie poziomej po lustrze wody i stanowi wtedy dodatkowy wabik. Wabik hydroakustyczny, który no, wzbudza zainteresowanie ryb i atakują nie wabik, ponieważ on jest e, przeźroczysty, jeżeli się tak go zrobi, ale tą przynętę. Każdy może sobie zrobić taką turbinkę na drucie, oczywiście dosyć wytrzymałym drucie, sprężystym, najlepszy jest dental. Zrobić sobie taką oś z oczkiem i z tyłu założyć kotwiczkę, a w międzyczasie przed skrępowaniem oczek założyć sobie tą turbinkę wyciętą na przykład z konserw, z blaszki od konserw. Jest to taka po prostu hydrodynamiczna turbinka, która ma skrzydełka pozaginane, poprzecinać, pokombinować, też w niej otworki muszą być, no to już wymaga pewnego zmysłu technicznego, ale tą płytkę można właśnie robić z dowolnego tworzywa, trzeba sobie też dobrać odpowiedni, no, odpowiednią wielkość, odpowiednią wielkość tej płytki, żeby nie była za duża lub za mała. Tutaj mam ołów przylotowy, ponieważ ten swój wynalazek, ten swój eksploderek muszę dociążać. Czasami, czasami zmniejszam to obciążenie, czasami zwiększam, w zależności od potrzeby. Ale bynajmniej taką płytkę bardzo polecam. Jest to doskonałe rozwiązanie do łowienia powierzchniowego. W Ameryce, w Anglii nazywają teaser, czyli wabik.
Dodatek przed przynętą.
Pisze się T A S E R. Ale ja nie lubię Obcojęzycznych nazw, szczególnie amerykańskich, tego snobizmu, nazywania rzeczy zamiast po polsku to po angielsku i no, nazywam to po prostu wabik. A jest to dokładnie taki statecznik, dodatek do przynęty, płytka, która pozwala łowić powierzchniowo. Teraz są modne smużaki, pewne firmy robią takie powierzchniowe woblerki, nazywane smużakami, więc to idealnie właśnie smuży po powierzchni wody, zastępując taki wobler. Można sobie tą płytkę prowadzić tak samo, jak płynie owad po powierzchni wody, czy jakieś stworzonko, które macha nóżkami i podąża gdzieś do brzegu. Ona jest po prostu przelotowa, ale ona będzie zawsze ustawiała się przy przynęcie, przy ściąganiu, tak? I ona właśnie, jak mówię, stanowi no, ten wynośnik, ten statecznik, który wynosi przynętę przy lustrze wody. Można bardzo powoli ściągać przynętę i wtedy ona płynie po samej powierzchni lustra wody. Jeszcze raz powtórzę, ona jest przelotowa, luźno na żyłce jest zawieszona i tutaj jest pod spodem ołów, ale on jest niekonieczny, bo mamy, jak mamy cieniutką żyłkę, możemy sobie pozwolić na dalsze rzuty albo spuścić to lekko z nurtem i no łowić po prostu, łowić rybki, które żerują przy powierzchni, bo wędkarstwo to jest przecież zabawa. Tu chodzi też o to, żeby sobie coś zrobić, z czego później się ma satysfakcję, jak rybka się złapie na y, własnej roboty przynętę lub jakieś tam dodatki, to jest ogromna radość, więc każdemu tego życzę.